Czy i ty uważasz, że forma panie i panowie jest odpowiednia, gdy witamy się na początku wystąpienia ze zgromadzonymi? Jeśli tak, koniecznie obejrzyj ten materiał. Dowiesz się jeszcze, jak nie rozpoczynać wystąpienia, jak zwracać się do zgromadzonych, jak przechodzić na ty, gdy jesteśmy już po wystąpieniu. No i czy kobieta zawsze pierwsza podaje rękę na powitanie? O tym wszystkim dzisiaj. A zatem o etykiecie. Krótko, zwięźle i na temat. Nazywam się Przemysław Kutny, a to jest kanał Dobra Mowa, Wystąpienia Publiczne. Jak zatem zacząć? Jeśli spotkanie ma gospodarza, zaczynamy od powitania właśnie gospodarza. Szanowny panie przewodniczący i dopiero potem szanowni państwo. Jeśli gospodarza brak, możemy zacząć od szanowni państwo. Gdy na sali znajdują się ważne osobistości, to tuż po gospodarzu zaczynamy od nich w odpowiedniej hierarchii. I tu ważna rzecz. Jeśli jest ich wiele, tych ważnych osobistości, kończymy na trzech najważniejszych, pozostałą część ujmując zbiorowo. Czyli panie prezydencie, pani minister, wielce szanowni goście. I to wszystko wiąże się z pracą domową, którą należy wykonać, którą ty powinieneś zrobić przed wystąpieniem. Sprawdź zatem, kto będzie, kogo należy wyróżnić, sprawdź nazwiska, tytuły i tak dalej. Po powitaniu w dobrym tonie jest wyrazić zadowolenie ze znalezienia się właśnie w tym gronie. Na przykład jest mi bardzo miło, że jestem tutaj z państwem, ponieważ i tak dalej. I pamiętaj, panie i panowie to kalka z angielskiego. W polskim zwyczaju zawsze lepiej szanowni państwo. Chyba też coraz powszechniej zwraca się uwagę na niestosowność witam jako formy powitalnej. Również wspominam o tym w jednym z filmów. Warto po prostu wiedzieć, że forma ta sugeruje naszą wyższość względem audytorium lub, i to ważne, relację partnerską. To coś pomiędzy dzień dobry a cześć. Co ciekawe, gdy ktoś o wyższym od nas statusie zwróci się tak do nas, należy odpowiedzieć dzień dobry, a nie witam, które sugerowałoby właśnie relację partnerską. Wróćmy jednak do naszego wystąpienia. Rozpoczęcie zatem w ten sposób, poza sytuacjami wyjątkowymi, nie uchodzi. A co gdy jest między nami jakaś taka zażyłość? Wówczas można zacząć od drodzy państwo, drodzy zgromadzeni, koleżanki i koledzy.
No dobrze, przyjmijmy, że już jesteśmy po wystąpieniu, które oczywiście nie tylko dobrze zaczęliśmy, ale i dobrze zakończyliśmy. Co dalej? Jeśli rozmawiamy w kuluarach i spotykamy się z innymi, jak się do nich zwracać, by nie popełnić gafy, gdy nie znamy ich za dobrze? Powiedzmy najpierw, czy w ogóle warto się tym przejmować. Kilkanaście lat temu miałem przyjemność znać kogoś, kto był ode mnie starszy i kto w pewnym momencie stał się moim szefem. Do czasu, gdy nim nie był, mówiliśmy sobie per panie Przemysławie, per tu imię tego pana. Gdy jednak szefem się stał, a ja z przyzwyczajenia dalej mówiłem per panie, tu imię tego pana, on nagle zwrócił mi uwagę: proszę do mnie nie mówić tu w ten sposób. Tu się do mnie mówi tylko proszę pana. Myślę zatem, że warto poruszyć i tutaj ten wątek. O ile nie jesteśmy na ty, to w oficjalnych sytuacjach najbezpieczniej będzie zostać przy proszę pana, proszę pani. Większy stopień zażyłości to odpowiednio pani Barbaro, pani Basiu, Basiu. Przejście zaś na ty zawsze proponuje osoba ważniejsza, przełożony wobec podwładnego, starszy wobec młodszego. W naszej kulturze to kobieta proponuje przejście na ty mężczyźnie. Co interesujące, niestosowne jest, gdy przełożony zwraca się na ty do podwładnych, ale bez ich zgody. To zwykły brak kultury, z którym osobiście zetknąłem się wiele razy. Nie jako przełożony, żeby było jasne. Na co jeszcze uważać, gdy już jesteśmy w kuluarach? Powiem o czymś, co dla mnie jest bardzo ważne, a wcale nie takie oczywiste. Jak myślisz, od kogo zaczniesz powitanie jako mężczyzna, gdy podchodzisz do mieszanego towarzystwa damsko-męskiego? Pamiętajmy, że zwyczajowo to właśnie kobieta podaje rękę mężczyźnie, o ile ma na to ochotę. A zatem, od kogo zaczyna mężczyzna? Tak, od kobiet, oczywiście, obowiązkowo. Jak się okazuje, zwyczaj niepodawania ręki kobietom jest małomiasteczkowy lub wiejski. W każdym razie, tak uważają specjaliści. Powiedzieliśmy dotąd, jak rozpocząć przemówienie, jak i o tym, jak się zwracać do innych, by nie popełnić gafy na dość ogólnym poziomie już po wygłoszeniu przemówienia. I to jest właśnie dobry moment, aby podkreślić, że grzeczność towarzyska różni się od tej biznesowej. Tak na przykład w sytuacjach towarzyskich biznesowych to mężczyzna może podać pierwszy dłoń kobiecie. Nie czekaj zatem, mężczyzno, na ten gest, bo możesz się nie doczekać. Nie na miejscu jest również całowanie kobiet w dłoń w świecie biznesu i w świecie relacji zawodowych. Jeśli chodzi właśnie o ten świat, płeć i wiek nie mają znaczenia w kontekście kolejności przedstawiania kogoś i przedstawiania siebie samego. Decyduje hierarchia służbowa. To zawsze ktoś niższy rangą jest przedstawiany komuś o randze wyższej, czyli pracownik klientowi na przykład i tak dalej.
Skoro jesteśmy wciąż w kuluarach, to doszliśmy do tego, jak my sami możemy się przedstawić. Jak na pewno tego nie robić? Mam na imię Przemysław Kutnej. Właściwie będzie nazywam się Przemysław Kutnej lub po prostu Przemysław Kutnej. Unikamy w odpowiedzi takich zwyczajowych zwrotów bardzo mi miło i tak dalej. Co pozostaje potem? No cieszyć się rozmową, a jak ją prowadzić, to już dowiesz się z filmu na temat small talku, do którego obejrzenia serdecznie zachęcam. Jeśli uznajesz ten film za przydatny, polub go, zasubskrybuj kanał. Zapraszam Cię też do newslettera na dobramowa.com, dzięki czemu zawsze będziesz na bieżąco nie tylko z filmami, ale i z artykułami czy podcastami. Czekam też na Wasze komentarze, wątpliwości, bo bardzo chętnie zrobię kolejny materiał na temat spraw, które Was nurtują. Do zobaczenia.